Zanim zaczniemy ten odcinek, to mega chciałem wam podziękować za 20 tysięcy subów. Jest to, słuchajcie, już dwa razy więcej niż 10 tysięcy, a ostatnio w sumie był specjal 10 tysięcy, specjal raczej 20 tysięcy nie będzie. Ale słuchajcie, mam dla was konkurs na Discordzie na 500 robuxów. Wbijajcie sobie link w opisie Discordzie, czy też Roksek. I słuchajcie, na kanale konkursy macie sobie właśnie konkurs za 500 robuxów, więc zapraszam wszystkich. Tak samo możecie zostawić suba, teraz po 30 tysięcy. I jeszcze zostawcie komentarz z łapką w górę dla zasięgu. I słuchajcie, to tyle już dzisiaj sobie zaczynamy gierkę w Speedman Simulator. Poprzedni odcinek z tej gry mega właśnie spodobał, jak właśnie dostałem tego sobie pecika. Już dałem, dobra, kurde, zagramy sobie, słuchajcie, jeszcze raz. Ma aktualnie gierka 6000 graczy, więc spoko. Widzę, że trochę się wybiła lepiej. I słuchajcie, dzisiaj sobie wydamy ogólnie Robuxy na Game Pass, tak dokładnie. Chciałem dzisiaj kupić razy 3 pet klonera, jakiegoś speeda sobie kupimy. A słuchajcie, zanim to jeszcze bym chciał ogólnie kody wpisać, bo znowu są podobne jakieś kody fajne. Więc tutaj były kody, okej. Więc słuchajcie, sobie wpisujemy oczywiście kodziki te, które dają nam właśnie te fajne buściki. Okej, bierzemy to. Okej, dostałem, słuchajcie, jeszcze raz kolejny sobie skopiuję. Dobra, ogólnie wszystkie kody, jak chcecie, macie na Discordzie, słuchajcie, Shiny Star Games, więc możecie sobie wbić, chyba pewnie link w opisie gierki jest. Okej, więc wpisujemy, okej, dobra. I słuchajcie, na ile dostaliśmy te w ogóle kody? Na chwilę, ile? Półtorej godziny? Dobra, bierzemy to, słuchajcie, bierzemy to, bierzemy to, oczywiście, bierzemy to. Nie no, kozak, słuchajcie, takie długie. No słuchajcie, od razu weźmy sobie może pet clonera, bo to chciał mega kupić. Okej, 1000 robux wydane, spoko. Dalej, słuchajcie, możemy sobie kupić w sumie dwa razy energię. Okej, słuchajcie, kupujemy. Jeszcze bym chciał w sumie, czy ja potrzebuję bieganie? Chyba nie, ale może pet equipment 2 więcej. Czy to jest potrzebne? Chyba jest. Okej, to sobie, słuchajcie, też weźmiemy. Wydane aktualnie chyba 1500 robux, nawet sobie więcej, no to dobij może do 2000, słuchajcie. Kupmy sobie jeszcze dwa razy speeda z tego po prostu zbierania. Okej, no i słuchajcie, kozak mamy aktualnie 2000 ponad wydane, więc słuchajcie, lecimy ogólnie teraz sobie na event. Bo słuchajcie, nie wiem czy widzicie, ale raz dwa speed i mamy 1 milion event, więc lecimy tutaj. I tu słuchajcie, jest coś, co mega mi się przyda, bo ogólnie tu mamy razy 5 speeda na tym. Więc to tutaj jak sobie będziemy biegać, to razy 5 mamy, więc kozak. Okej, ale dalej oczywiście jeszcze sobie jakieś pety tutaj możemy zdobywać. W ogóle te pety są całkiem dobre, patrzcie, otwieramy sobie 1, 2, no, dawaj, okej. I słuchajcie, te pety są mega dobre, no razy 6 one mają, więc spoko. Możemy zaraz ewoluować, więc git też, dobra, bierzemy to, spoko. I słuchajcie, mamy dwa takie pety, one za chwilę będą lepsze na jakichś goldach, one będą lepsze od tego za 1200 robux. Więc słuchajcie, lecimy oczywiście na kolejną mapę w sumie pozbierać trochę. Potrzebuję aktualnie mega dużo energii, chwila, tutaj jest 900, ja nie mam 900, mam 540 mam, dobra. Więc słuchajcie, na razie tak powoli, co nie, pozbieramy sobie trochę energii, tak nie wiem, ze 100 tysięcy, może ile dostanę? Aha, 130 tysięcy dostałem, dobra, to może tak milion? Dobra, chyba tyle wystarczy, słuchajcie, 800 tysięcy chyba powinno wystarczyć. No, prawie 800 tysięcy. Więc słuchajcie, lecimy teraz na kolejną mapkę, ogólnie szybko się tutaj, nie, chwilę, nie, tak nie mogę.
Dobra, nie, to też jest wolniej, nie no masakra, ale ogólnie słuchajcie, jak weźmiemy sobie te budki, to jesteśmy szybsi, więc spoko też. A więc bierzemy sobie te i patrzcie, jak szybko teraz biegniemy. I to jest, słuchajcie, kozak, <laughs> jak ja w ogóle biegam, jak to wygląda. Ogólnie słuchajcie, tutaj w ogóle tu wiecie, jest razy 5, więc spoko. I też sobie chyba tutaj pootwieramy trochę tych jajek. Więc lecimy, słuchajcie, tutaj i nawalamy. Trochę to potrwa, ale patrzcie, jak to leci ten. Ej, co jest? 4000, tak o, 5000, 6000, 7000. Co jest zaraz rebirfa zrobię kolejnego. Dobra, 10 tysięcy coś się mamy, nie wiem czemu tak szybko, ale okej, no fajne, razy 5, razy 2, jeszcze wiecie, jakieś buściki. Mamy 16 tysięcy, czyli prawie sobie na rebirfa, ile potrzebuję na rebirfa? 2, okej, spoko. A nie, to jest zmieniony teraz, dobra, ej, w sumie mamy jeszcze raz dwa tokeny, okej, weźmy to. Ale jeszcze bym sobie trochę w sobie pozbierał, a najpierw słuchajcie, bierzemy to i otwieramy sobie dużo. Okej, ja właśnie, bo ja w ogóle razy 3 dostaję z tego teraz. Mam 50 miejsca w eku, więc słuchajcie, chyba sobie wszystko zapełniłem. Mam razy 3, więc spoko, co nie? Okej, jeszcze raz, spoko. Jeszcze raz, okej. Zawsze, słuchajcie, ważne, żeby się po prostu to było. W ogóle 1 milion tropi, jakie to jest szansa? 0,01. Nie, no mega szansa jest na to, znaczy mega, no mega mała oczywiście. Okej, zbieramy sobie, aż do fulla oczywiście, słuchajcie. No, mamy full i słuchajcie, mamy tyle tych, mamy tutaj Evolve All, okej, no i super. Dobra, okej, czy mamy coś jeszcze dalej? Chyba nie ma, ej, mamy, dobra, bierzemy to, słuchajcie. Co jest, 16 tysięcy już ma ten pet, co jest? Okej, jeszcze Evolve All, okej. I nie ma już, dobra. Czyli bierzemy, słuchajcie, to i bierzemy w sumie jeszcze to. Ej, nie no, kozak to jest teraz. I teraz jeszcze po 12 jakbym mógł wziąć w sumie. No i słuchajcie, robimy jeszcze sobie, jaki to jest? Emeraldowa gwiazda. Okej, to jest już w sumie max, dobra. Więc to sobie wywalimy. I słuchajcie, ten pet za chwilę będzie lepszy od tamtego, więc mega to jest teraz, mega wysoko. Okej, to jeszcze tego nie mogę, tego nie mogę, spoko. I słuchajcie, ciekawe, ile teraz będziemy dostać. I w ogóle mogę sobie jeszcze speeda kupić. Dobra, dobijmy do tych 3000 wydanych Robux. Słuchajcie, Classic Work Speeda, bo to jest mega uciążliwe. Okej, bierzemy i teraz będziemy szybsi. No i git. Jeszcze sobie możemy sobie wziąć to na przykład, żeby o wiele szybciej biegać. W sumie nie pomyślałem o tym. Dobra, niech już będzie to. Okej, ale mamy, słuchajcie, 3000 wydane, więc spoko. Dalej, słuchajcie, lecimy tam, lecimy na kolejną mapę. Zbieram, słuchajcie, teraz tak z 2-3 miliony energii na sobie speeda. I zobaczymy, jak dużo będziemy mogli zrobić rebirthów w ogóle. Okej, możemy sobie te budki wziąć. To są trochę powolne, ale słuchajcie, obstawiam, że dużo energii jednak dostaniemy z nich. Uwaga, ile będzie energii? 6 milionów, spoko. Okej, może być, jeszcze sobie raz zabierzemy i chyba tyle powinno wystarczyć na kolejnym jakby rebirtha jakby. Albo na kolejną mapę w sumie, nie wiem, zobaczymy. Zaraz, słuchajcie, tam pójdziemy, zobaczymy. Ile w ogóle mam tokenów? Mam jednego tokena, stacja tokena, przecież ja go suszyłem. A nie wiem, w sumie usłyszę jeszcze raz, bo czemu nie? A nie mam tokenów, dobra, to się po prostu zbugowało. Dobra, w ogóle co tu mamy ciekawego? Więcej pet equipment za 5 tokenów, to by było spoko kupić. To bym sobie, słuchajcie, mega chciał kupić. Więcej energii, chyba też jest spoko. I startująca energia też w sumie jest spoko, okej. Ej, nie no, spoko rzeczy tutaj są. W ogóle jak chcecie kolejny odcinek z tej gry, to napiszcie w komentarzu, bo sobie jak to kupiłem, to pewnie jeszcze sobie nagram jakiś odcinek, bo czemu sobie nie, jak gra się będzie podobać. Okej, lecimy, słuchajcie, tutaj, bierzemy sobie to. Okej, mega speed, lecimy oczywiście tutaj. I bierzemy sobie teraz po ekspie trochę, mam ponad, no nie, 12 milionów energii, więc to nie wiem, ile dostaniemy, zobaczymy zaraz.
Ej, co jest? Dobijamy 50 tysięcy, ja nie wiem, jak to się stało. Dobra, słuchajcie, zwiedzamy wszystkie mapy w sumie, przydałoby się zwiedzić wszystkie mapy. Okej, dobra, niech się to się zużyje, dobra, razy 5. Spoko, dla mnie spoko, słuchajcie, razy 5 to jest mega dużo. Okej, sobie tylko sprzedałem, bierzemy sobie te. I lecimy, słuchajcie, na którą mapę teraz? Nie wiem w ogóle na którą mapę mogę iść, chyba na wszystkie zaraz. Ej, nie no, tam już nie mogę, co tam jest? Chwila, 75 tysięcy, serio? Dobra, na luzie, ile w ogóle tutaj dają pety teraz? Bo sobie nie patrzę, chwila, gdzie to są pety? Tu? Nie, tutaj są. 2,5 miliona, okej, otwórzmy, ile dostaniemy teraz, jakie to ma staty? Proszę, żeby to było dobre. Ta rybka, słuchajcie, ma staty, gdzie są staty tej ryby? Ej, co jest? Nie ma, chwila, no, halo, co jest? Fish, okej, no wydropiłem, gdzie są staty tej ryby? Ej, nie ma, normalnie nie ma, wyparowało to. Dobra, ile teraz dostaniemy, słuchajcie? Pewnie dużo dostaniemy. W ogóle 6 tokenów muszę wziąć, ale to za chwilę. Okej, 20 milionów, spoko. Ale chcę to otworzyć, halo, co ja chcę dostać po prostu coś, no. Okej, dostałem razy 3, spoko. I teraz będzie to, okej, będzie. Aha, to ma razy 8,5, serio? Serio tylko tyle i w ogóle, czemu mi golden wydropiło? Dobra, nie mam pojęcia, słuchajcie. Ej, nie, to nie jest takie dobre, jak myślałem. Na tej mapie jeszcze to jest słabe. No słuchajcie, zbieramy po prostu to i lecimy tak, no zbieramy z 50 milionów, może coś takiego. I pójdziemy po prostu po exp, pewnie dużo zarobimy sobie. Pewnie w ogóle ile tam jeszcze mam zostało? Jedna, dwie i candy to jest, nie, tam jest potem jeszcze kolejna, okej. To trzy mapy, to słuchajcie, dzisiaj sobie to chyba wszystko zdobędziemy, myślę. Dobra, słuchajcie, mamy 50 milionów, więc szybkie przejście i widzimy się za chwilę, jak sobie wszystko to zużyję. No i słuchajcie, mam ogólnie 114 tysięcy, więc kiedy mamy kolejną mapę. Okej, teraz mamy Moon, więc spoko, dobra, tam słuchajcie, zostały jeszcze Candy i... A, Candy to jest ostatnia w ogóle, dobra. Ej, dobra, ile to ma tutaj staty teraz to jajko? Uwaga, jajko gdzie jest? Okej, 50 milionów energii, jak to ona zbiera tak szybko? Trochę drogie, trochę drogie, nie powiem, słuchajcie. Więc lecimy to może, ile dostaniemy energii teraz? Ej, serio, 50 tysięcy to jest mega drogie. Okej, dostaniemy 40 milionów, a ile? I czekajcie, trzeba prędzej, trzeba 50 milionów? Czy, ta, 50 milionów, dobra, to i tak nie jest takie drogie, myślę, że to będzie 500 milionów kosztowało. Okej, to słuchajcie, 50 milionów nie jest takie drogie w sumie, jak myślałem. Okej, jeszcze sobie raz dobędziemy, spoko. I uwaga, uwaga, czy te jajka tutaj będą dobre, lepsze, miejmy nadzieję. I słuchajcie, mamy to 30%, spoko. Jakie to ma staty? 5, dobra, ale ogólnie to nie był golden, co nie, bo golden jest szansa 1 na 5. To w ogóle jak ja to wydropiłem? Dobra, nie mam pojęcia. 5 razy 5, ten ma razy 4, gwiazdka ma razy 6, goldenowa. To jest lepsze, to słuchajcie, na pewno lepsze. Tylko że to strasznie drogie dalej. Słuchajcie, ja proponuję po prostu 100 milionów energii nazbierać, zrobić sobie rebirtha, zrobić sobie więcej petek pet i potem sobie pójść normalnie dalej na kolejną mapę. Chyba tak będzie najlepiej. Więc słuchajcie, to lecimy suszyć sobie te 100 milionów i zrobimy sobie rebirtha. No, bo ogólnie 11 tokenów, a nie, 22 tokeny dostanę. Ej, to bardzo dużo, okej. Dobra, a właśnie, dałem właśnie Game Passa, dobra, to dlatego. Ej, nie, słuchajcie, to ja będę mega po prostu tą grę. Jaka jest w ogóle topka? Okej, total speed jakieś, chwila, ile? Naprawdę tak mało? Chwila, ile to jest? 3 miliony, spokojnie, mam 100 tysięcy. Ej, w sumie, jakbyś tak wbić tam, ile rebirthów? Okej, tyle, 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 dobra, rebirthy może nie. Dalej, Robux Spend. O, dobra, widzowie, czy ja tu będę? Czy ja tu będę? Na Robux Spendzie. Nie, no, słuchajcie, nie mam mnie, nie wiem czemu, może jeszcze się nie ogarnęło, nie zaktualizowało, ale niby mam więcej, powinienem tu być. No szkoda, Chwila, jest tu w sumie Robux Pet? Nie ma, okej, no szkoda. Dobra, to tak czy inaczej, słuchajcie, tutaj mamy jeszcze total energii. Energii pewnie nie będę, bo tu będą mega prosi jacyś. No, tutaj nie będę. Ale ogólnie tak na speeda jakby się wrąbać, może by się dało. Ile mam w ogóle to na speeda? 124 tysiące, dobra, to musiałbym trochę potrenować jednak. Ale na rebirthie, słuchajcie, może... Nie, dobra, chyba też nie. Dobra, nigdzie się nie dostaną, słuchajcie. Nie ma szans chyba aktualnie. No, lecimy oczywiście zarabiać i zobaczymy ten, ile w ogóle będziemy mogli zrobić rebirthów. Dobra, mamy 160 tysięcy, więc słuchajcie, na rebirthu to będzie 34 tokeny. Okej, biorę, spoko. I słuchajcie, mamy 34 tokeny, przecież to jest dużo kasy. Okej, dobra, ej, chwila, gdzie są moje pety? A, serio pety straciłem, naprawdę, okej, tylko ten jeden mi został, naprawdę. A dobra, lecimy tutaj, bo tu ogólnie jest więcej, nie? Tu jest razy 5, więc bierzemy sobie, a chwila, ja speeda w ogóle nie mam, właśnie. Ja słuchajcie, speeda nie mam, dobra, teraz 200, 360, no i spoko, możemy słuchajcie iść od razu na kolejną mapę. Tylko w sumie jeszcze sobie trochę potwieramy tutaj, albo to za chwilę, okej, dobra, przyjdziemy za chwilę potwierać. Okej, lecimy, słuchajcie, tutaj, spoko. Teraz lecimy tutaj na desercika. No już mamy ładnie odblokowany, okej. I słuchajcie, tutaj sobie ogólnie teraz lecimy powydawać te tokeny, bo ogólnie jest ich mnóstwo, mam ich 18, ej, chwila, 18. Chciałem nie powiedzieć dostać razy 2. Halo? Zostałem oskamowany. A nie, chwila, to są rebirthy, dobra, to są tokeny, okej, ja się mylę, sorry. To słuchajcie, bierzemy sobie oczywiście więcej petów equipment, w sumie, no, plus 2, okej, niech będzie. I teraz myślę, że faster trading speed też by było spoko, 7% więcej, to chyba by było okej. Więc weźmy sobie to, w sumie weźmy jeszcze jedno i oczywiście tutaj jeszcze możemy sobie dać na więcej energii, spoko. Mamy dwa razy więcej niż normalnie, więc fajnie. I słuchajcie, teraz pora na ma jakiś mały opening, sobie za te 60 tysięcy by się coś fajnego zrobimy. Okej, no słuchajcie, taki team chyba by był spoko, sobie trochę pootwierałem, bierzemy sobie Equip Best. I słuchajcie, mamy taki team emeraldowych sobie praktycznie petów. Okej, więc idziemy tutaj i teraz będziemy no, chyba całkiem dużo zarabiać sobie już tych energii. No sobie 5 petów to już jest dużo, mógłbym sobie zrobić 8 petów, ale chyba się nie opłaca. No nie, weźmy sobie, słuchajcie, to 250 energii, spoko. Ile dostajemy teraz energii? Uwaga, uwaga, dostaliśmy 266 tysięcy, no mega dużo. Okej, jeszcze raz. I słuchajcie, podajcie po prostu trochę stręża znowu nabić, znaczy no, speeda w sumie. I zobaczymy, ile jeszcze będziemy musieli tam zdobyć. I ogólnie chciałbym jeszcze tak na koniec tego odcinka zdobyć sobie tą candy mapę. Nie wiem, czy się uda w ogóle, może się uda. Ale nie, słuchajcie, to leci mega, na całym poziomie to leci mega szybko. No patrzcie, jak my dorabiamy teraz 7000, 8000, 9000, 10 tysięcy, nie no, to leci mega. No i słuchajcie, mamy ponad 21 tysięcy, więc to jest mega szybkie teraz w sumie tutaj. Okej, lecimy tam, lecimy tam. I słuchajcie, no chciałbym tą candy mapę jednak kupić. Dobra, zobaczymy, czy mi się uda. To kosztuje 25 tysięcy, serio taka droga, okej. To, chwila, mogę to zdjąć? Okej, dobra, tak. To 6000, 8, 10, okej, to 13, w sumie mogę 2, nie mogę dwóch, szkoda. Okej, to słuchajcie, jedno chyba wystarczy, tak myślę. Tak, chyba 17 minut to chyba powinno wystarczyć na kolejną mapę. To może w sumie dwa co otworzę, czemu nie? No oczywiście, słuchajcie, reseci, a serio nie masz resetować, no nie, no nie wierzę, trzeba biegać teraz. Ja bym, słuchajcie, Preso zrobił to samo w Simulatorze.
Dobra, to słuchajcie, musimy powoli sobie biec oczywiście. Nie, no tego nie wierzę, myślałem, że można będzie zresetować. I oczywiście lecimy sobie to oczywiście trochę pobiegać, zobaczymy, jak dużo mi się teraz uda nazbierać. Okej, słuchajcie, trochę wam tego oszczędziłem, patrzyłem na to i zbierałem sobie, słuchajcie, trochę i mam 370 tysięcy, więc akurat na Candyland. Zobaczymy, co ciekawego jest i z tym zrobię sobie rebirfa, bo czemu nie, dostajemy 75 tokenów praktycznie. No słuchajcie, mamy tutaj Candyland, okej, dobra, co mamy tutaj coś fajnego, mamy na pewno jajka, spoko, za bilion energii. Czekaj, jak ja to mam nazbierać? Okej, dobra, ile dostaniemy w ogóle? Czy dostanę, nie wiem, ile? 400 milionów? Dobra, spróbujemy zrobić ten bilion, dobra, niech będzie. Okej, tylko 3 razy, no trochę powolne, ale okej, zobaczymy. Okej, mamy bilion i słuchajcie, czy coś fajnego dostaniemy? Uwaga, uwaga. Okej, otwieramy, dostałem 30%, spoko, czy to jest dobre? 9 razy, ej, w sumie razy 9. Jako samo, i to jest w sumie bardzo dobre. Tylko ja myślę, że słuchajcie, jeszcze trochę wyexpił, więc ja nie wiem, czy to pokazywać, chyba nie. Po prostu widzimy się za chwilę, ja sobie jeszcze trochę pozdobywam. Albo nie, słuchajcie, mam lepszy pomysł, zrobię sobie rebirfa ogólnie, tylko pierw i jeszcze muszę teraz tam udawać jakby tego, bo sobie mam bilion tej energii. Dobra, więc słuchajcie, robimy to, robimy, mamy 94 tokeny od nowa, nie no, słuchajcie, chyba całkiem dużo. Tak mi się chociaż wydaje. I lecimy oczywiście tutaj, zrobimy sobie tylko, wydamy te tokeny i powoli będziemy kończyć ten odcinek. Jak chcecie kolejny odcinek z tej gry, to napiszcie w komentarzu, bo w sumie nie wiem, co to mogę robić, chyba po prostu na update poczekamy i zobaczymy. Ale tak czy inaczej jeszcze sobie, słuchajcie, szybko wydamy tylko to i zobaczymy, co możemy za te tokeny w sumie kupić jeszcze, bo nie mam pojęcia, co tam możemy kupić ciekawego. Oczywiście na pewno bierzemy sobie chyba Faster Training Speed, tak myślę, że to jest spoko, a bo w sumie to... Nie, to się nie opłaca, okej, training speed spoko i jeszcze jeden powiedzmy i reszta, słuchajcie, chyba wy po prostu to. I tyle. I tak to, słuchajcie, wygląda, mamy plus teraz ile? Plus 600 tysięcy, plus 700 tysięcy energii, 800 tysięcy, nawet plus 1000, chwilę, ile ja tego mam? A jeszcze 9, ej, w sumie to mega dużo, patrzcie, razy 10 energii mamy praktycznie. No więc słuchajcie, jak zostawicie tym mnóstwo łapek w górę, to można nawet do topki sobie wbiję, zobaczymy. I słuchajcie, mega wam dziękuję za oglądanie, pamiętajcie o Discordzie, że tam jest konkurs, więc Discord już też Roksek, wpadajcie. Tak samo wpadajcie sobie na Instagrama i do gry koksowej, a my widzimy się już w kolejnym odcinku, więc zobaczenia, trzymajcie się, no i cześć!